Cześć, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w oddziale na Francuskiej. Trudno się temu dziwić. Po rebrandingu BNP Paribas Bank Polska, ulica Francuska. Łatwo te fakty połączyć. Za nami drugi kwartał 2019 roku i całe pierwsze półrocze. I tradycyjnie parę słów na temat tego, co się wydarzyło w tym czasie. W pierwszym półroczu tego roku podwoiliśmy nasz zysk netto w stosunku do wyniku w roku ubiegłym. I to jest historyczny wynik. W samym tylko drugim kwartale osiągnęliśmy wynik najwyższy w historii naszego banku. Wynik w rozumieniu zysku netto. W pierwszym półroczu tego roku nasz wynik na działalności bankowej urósł o blisko 73%. I to są dobre parametry biznesowe. Gdybyśmy wyłączyli koszty integracji, to nasz wynik netto za pierwsze półrocze tego roku przekroczyłby pół miliarda złotych. I to pokazuje, jakim tak naprawdę potencjałem wynikowym, potencjałem dochodowym dysponujemy jako organizacja. Wielkie brawa, a pamiętajmy, że równocześnie oprócz rozwoju biznesu integrujemy się, transformujemy nasz bank, przygotowujemy się do fuzji operacyjnej zaplanowanej na końcówkę roku. Wyzwań mamy co niemiara i wiem, że nasi ludzie są często przepracowani i często bardzo zmęczeni. Tym bardziej dziękuję za te wyniki, które udało nam się dowieść do tej pory. Kilka słów o integracji. Od początku procesu zmniejszyliśmy naszą sieć o 150 oddziałów. To wielki wysiłek, który z jednej strony poprawia naszą sytuację kosztową, z drugiej w sposób naturalny zmniejsza siłę dystrybucji, jeśli chodzi o sieć oddziałową. W tym samym czasie 76 naszych placówek przeszło proces transformacyjny. Jedną z nich, jedną z pierwszych jest ta na ulicy Francuskiej w Warszawie. To są nowoczesne, przyjazne, fajne placówki, do których oczywiście warto zajrzeć. Transformacja to również, a może nawet przede wszystkim, nowe rozwiązania technologiczne, cyfrowe, digitalne. Na początku trzeciego kwartału tego roku odpaliliśmy Go Online, nowoczesną platformę online'ową, internetową dla naszych klientów indywidualnych. Jestem przekonany, że stanie się ona benchmarkiem na rynku, a nasi klienci będą z niej bardzo, bardzo zadowoleni. Jako jeden z pierwszych banków uruchomiliśmy produkcyjne API i w dalszym ciągu kontynuujemy proces robotyzacji procesów operacyjnych. Nieustannie rozwijamy, unowocześniamy naszą ofertę dla wszystkich segmentów klientów, z którymi pracujemy i mam głębokie przekonanie, graniczące z pewnością, że tempo rozwoju biznesu przyspieszy jeszcze bardziej, zwłaszcza wtedy, kiedy większość prac integracyjnych będzie już za nami.
Dla nas, dla BNP Paribas Bank Polska S.A. wątki związane z ochroną środowiska, ze zrównoważonym rozwojem były, są i będą bardzo, bardzo ważne. Nie finansujemy energetyki węglowej, nie finansujemy węgla, nie finansujemy szeregu innych branż, które uważamy czynią źle środowisku, czynią źle światu. Wspieramy gospodarkę niskoemisyjną. W pierwszym półroczu tego roku o 300% wzrosła ilość kredytów, których udzieliliśmy na instalacje fotowoltaiczne. To, co robimy, coraz częściej doceniają eksperci, docenia rynek. Dostaliśmy szereg nagród, cieszymy się z nich, jesteśmy z nich dumni i za nie dziękujemy. Mam nadzieję, że to uznanie będzie coraz większe i coraz bardziej trwałe. Przed nami fuzja operacyjna, do której intensywnie się przygotowujemy. Jeszcze kilka miesięcy wzmożonego wysiłku, który bardzo serdecznie proszę i za który z góry dziękuję. Mam nadzieję, że po tej operacji, oby przebiegła sprawnie, gładko i bez zakłóceń, czeka nas już tylko organiczny, naturalny, intensywny wzrost i rozwój naszego biznesu i usprawnianie naszego banku, żebyśmy naprawdę byli z siebie dumni. Dziękuję Wam za ten wysiłek do tej pory. Proszę o więcej i serdecznie pozdrawiam.